Jest to szkolenie realizowane dla strażaków grup państwowych i ochotniczych zajmujących się ratownictwem z psami. Potrzeba wynika z tego, że takich szkoleń jest mało. W zasadzie jest ich kilka w skali roku w całym kraju. W tej chwili mamy grupy z całej Polski, bo i z województwa dolnośląskiego, i z województwa śląskiego, małopolskiego, łódzkiego, mazowieckiego. W zasadzie z całego kraju grupy przyjechały tutaj. No, wynika to szczególnie z potrzeby takich szkoleń. Jeżeli chodzi o teren, wybór terenu, no jesteśmy tutaj już drugi raz. W zeszłym roku była pierwsza edycja tego szkolenia dzięki dofinansowaniu tam Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. W tym roku dzięki dofinansowaniu PKN Orlen mogliśmy zrobić drugą edycję, doszkolić tych strażaków. A wybór terenu przede wszystkim dlatego, że mamy urozmaicony teren tutaj. Mamy góry, mamy łąki, mamy lasy. No i nasza siedziba też mieści się we Wrocławiu, więc niedaleko.
Ćwiczenia zorganizowane były przede wszystkim dla specjalistycznych grup poszukiwawczo-ratowniczych, wykorzystujących w swoich działaniach specjalnie wyszkolone psy do poszukiwania osób zaginionych w terenie naturalnym oraz pod gruzami budynków.
Grup jest kilkanaście w skali kraju. Są grupy państwowe i ochotnicze. Także mamy tutaj do czynienia ze zróżnicowaniem właśnie wolontariuszy plus funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. No jest to skala kilkunastu grup na cały kraj. Mówimy stricte o grupach, które posiadają psy. No i to właśnie jest takie wąskie grono tych grup, które mają. Oprócz tego w szkoleniu biorą jeszcze udział strażacy, to jest z miast dolnośląskich, gdzie są grupy poszukiwawczo-ratownicze utworzone bez psów. To jest Lubin, Wrocław i Wałbrzych, które biorą udział tutaj na Dolnym Śląsku w działaniach poszukiwawczo-ratowniczych w przypadku katastrof.
Labradory, goldeny, owczarki czy border collie, psy różnych ras także szkoliły się w tropieniu ludzi. Ich współpracownicy i opiekunowie przekonywali nas, że dla czworonogów poszukiwania to praca, ale także zabawa.
Trudno powiedzieć, które najlepsze. Jest rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych, które określa rasy, które mogą być użyte jako psy ratownicze, które mogą być szkolone do ratownictwa. Najpopularniejszym chyba psem w ratownictwie i kojarzonym chyba przez wszystkich jest Labrador, którego można spotkać najczęściej, ale są również i border collie, i owczarki niemieckie, i owczarki belgijskie. Także ten przekrój ras jest bardzo duży.
Cały trening psa ratowniczego polega na tym, że budujemy mu obraz tak naprawdę szukania najlepszego kumpla do zabawy, wspaniałej nowej osoby, która zawsze ma do zaoferowania na koniec dla niego jakieś smakołyki i miłe chwile, więc pies cały proces pracy traktuje jako właśnie dobrą zabawę.
Co jest najtrudniejsze w poszukiwaniach?
Bardzo trudne pytanie, dlatego że każde poszukiwania są inne i chyba co jest najciekawsze w poszukiwaniach, to jest właśnie to, że trzeba za każdym razem przeanalizować sytuację od nowa. A najtrudniejsze rzeczy, które obciążają chyba ratownika, to są rzeczy związane, które normalnie, do których ratownicy są przyzwyczajeni, czyli stres związany chociażby z obecnością rodziny, z stanem poszkodowanego, z dynamiką działań i to są te czynniki, które notorycznie wpływają na działanie strażaków.
Tym bardziej chyba takie szkolenia jak dziś są ważne dla Was.
No ja się akurat cieszę z tego względu, że mogę się podzielić swoją wiedzą z kolegami, koleżankami, a szkolenia są o tyle istotne, że pozwalają wszystkim zespołom pracować w jednakowych standardach.
Świetnie, dziękujemy bardzo. Ojejku! Podczas części teoretycznej swoją wiedzą dzielili się najbardziej doświadczeni ratownicy w Polsce.
Konkretnie z Kalim byłem w takiej największej akcji, to byłem w 2010 roku po trzęsieniu ziemi, żeśmy zostali wysłani z pomocą ratowniczą i medyczną na Haiti i to była taka największa jego akcja. No i oczywiście cały szereg akcji krajowych, zarówno na gruzowisku, jak i w terenie otwartym.
Po południu ratownicy ze specjalistycznych jednostek ruszyli w teren. Z psami przeszukiwali las o powierzchni 130 hektarów na zboczu Małej Sowy w poszukiwaniu zaginionych osób.
Przenosimy się już na teren, tam będą pozorowane działania poszukiwawcze, gdzie grupy z całej Polski zostaną podzielone, otrzymają sektory do przeszukania. Tutaj w masywie Wielkiej Sowy się całość będzie odbywała, gdzie będą użyte zarówno psy, będzie użyty wielokopter bezzałogowy, który będzie również online przekazywał widok z powietrza. Także będzie ten zasób sprzętowy tutaj plus psy właśnie pełny użyty. Jeszcze do tego do kamery, noktowizja, także będzie całość wykorzystana sprzętu, jaki tutaj dysponujemy aktualnie. Strażacy muszą przeszukać swój sektor i zakończyć działania, więc no, akcja będzie trwała do momentu zakończenia działań przez daną grupę w danym sektorze. Jeżeli uznają, że działania zostały zakończone i wszystkie osoby tam znajdujące się zostały odnalezione, bądź nie było żadnej osoby, no to to zgłaszają do sztabu. No i my będziemy weryfikować, czy tak faktycznie jest, czy znaleźli tych wszystkich ludzi, czy też nie. Aczkolwiek no, strażak prowadzi działania do końca, do końca założonego celu, czyli założeniem jest, że musi przeszukać cały sektor, który będzie przyznany.
W poszukiwaniach pod hasłem Search Camp 2013 wzięli udział strażacy z 14 jednostek specjalistycznych, m.in. z Wrocławia, Suchego Boru, Kęt, Nowego Sącza, Gdańska, Warszawy oraz Łodzi.